No to ja nazywam się Olaf Zuchora. W tym sezonie zadebiutowałem w Centralnej Lidze Juniorów piętnaście w piłce nożnej. Zostałem powołany na konsultację szkoleniową reprezentacji Polski U piętnaście i zdobyłem wicemistrzostwo kadr wojewódzkich.
Nazywam się Piotr Dałek. W tym sezonie osiągnąłem trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w skoku wzwyż oraz byłem dwukrotnym mistrzem województwa i w skoku wzwyż, i w rzucie oszczepem, a aktualnie przygotowuję się do następnych Mistrzostw Polski halowych.
Nazywam się Hania Kubacka, jestem złotą medalistką Mistrzostw Polski w skoku wzwyż. Jestem również reprezentantką kadry narodowej w skoku wzwyż i w tym roku planuję start na imprezach międzynarodowych.
Ja nazywam się Michalina Góra i zajęłam pierwsze miejsce w rzucie oszczepem i trzecie miejsce w skoku wzwyż na ogólnopolskich zawodach. No i jeszcze w tym sezonie przygotowuję się do halowych Mistrzostw Polski.
Jestem Julia Białek. W tym, no, w tym sezonie, w tamtym sezonie miałam pierwsze miejsce na makroregionie zachodnim oraz trzecie miejsce na Pucharze Polski, a w tym sezonie planuję ciągle piąć się w górę i może jakiś egzamin na brązowy pas.
Nazywam się Aleksander Kołaczkowski i moim największym osiągnięciem w tym roku było skończenie sezonu na trzecim miejscu w ogólnopolskim rankingu mojej kategorii wiekowej.
Rodzice powiedzą nam coś?
Jak to się stało?
Postaram się. Chciałabym powiedzieć, że jest reprezentantem kadry narodowej Polski. Zdobył złot, jest złotym medalistą Mistrzostw Polski tegorocznym. Trzecie miejsce Puchar Polski i czwarte miejsce Mistrzostwa Europy.
Ja mogę jeszcze coś dodać z tego miejsca, bo nie mogę tego przeżyć, szczerze mówiąc, do tej pory. Oskar powinien być co najmniej brązowym medalistą Mistrzostw Europy w tym roku, ponieważ został strasznie tam oszukany.
Ja w imieniu Olafa przede wszystkim chciałbym podziękować za wyróżnienie nagrodę. No, Olaf bardzo chciał być z nami, ale ma przygotowania teraz, bo startuje jutro Centralna Liga Juniorów w Warszawie. Można go oglądać na YouTubie Polskiego Związku Koszykarskiej. Olaf jest koszykarzem klubu G T K Gliwice. W tamtym roku zdobył mistrza Polski ze swoją drużyną. Chłopak jeszcze rośnie. Obecnie ma dwa metry wzrostu.
W tym roku, no nie ma go jeszcze. No w tym roku ich cel jest taki, że chcieliby obronić mistrza Polski.
Bierz to już.
Jest to ciężkie wyzwanie, no ale próbują, wszystko przed nimi, tak? Finał będzie w maju. Jeszcze raz.